Hejka widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym filmie jesteśmy w Horizon Chase Turbo. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Wczorajszy Minecraft ma 222 wyświetlenia, więc fajnie. Zaczniemy w Blade River Canyon. Mapka tam. Miał być dzisiaj Minecraft, ale znów gra uległa awarii. Będziemy zaraz chyba nad tym pracować. Horizon Chase Turbo, no. No to jedziemy. Zobaczymy, którym będę ja i którym będzie Zeus. Zaraz się wszystkiego przekonamy po trzech okrążeniach. 19. Okej, 17, 16, 15. Już zatańczyłem. 16, 17. Już 16. Kurde. 6, 15. 14, fioletowa buteleczka. 14 się zagapiłem. 12, 11, 10. Dobra, na razie mi dobrze idzie, jak rzadko gram w tą grę. Fioletowa buteleczka. 9. O, tankowaniem. Dobra. 8. Drugie okrążenie, 55 i 10 czas. Siódmym jestem, widzowie, jak na to, że tyle nie gram, to dobrze. W ostatnim filmie też to powiedziałem. O. Dobra, szósty. Piąty, gdzie mi tu? Gdzie mi tu zielony? A ten niebieski gdzie? Jestem piątym i ma być zaraz pierwszy. Zaraz będę czwarty. Już jestem czwarty. Wow, tankowanie. Dobra, czwarte miejsce na razie. Kurde. Turbo dopalacz, finał lap. No zobaczymy, na razie się jeszcze na żadnym podium nie łapię. A żebym się łapał, to muszę być chociaż trzeci. Zabało być pierwszym, co nie, widzowie.
Turbodopalacz. A, widzę ich, widzę, widzę. Tankowanie. Jest ten bączek, kurde. Trzeci. Wszystko na razie mi wychodzi nie po mojej myśli. Zeus 13. Czas jego 2:56,71, a mój 2:31,65. To jeszcze na dodatek trzecie miejsce widzę przez ten zakręcenie, kurde. No nic. Bo po prostu jestem ten zmęczony i rzadko gram, więc te dwa powody. No. Map. Capton. Tutaj widzę słabo mi idzie. Niech będzie wreszcie w dzień. Widzę, że tutaj często jeżdżę. A niech będą 4 okrążenia, bo rzadko jest 4. Ten samochód bye bye. Wezmę sobie samochód. A żółty. Horizon Chase Turbo. No, widzę, że będą 3 samochody żółte. <laughs> 4 okrążenia to myślę, że coś pokażę, widzowie. Nie będę ciągle trzeci. No ale jadę w dzień, tankowanie. Lepsza widoczność, 15, 14, 13. No. A nie 13, 14 właściwie. Ale już jestem 13, 12, 11, 10. Dobra. Drugie krążenie. Tankowanie. 9, tego co przedtem też wyprzedzałem. 8, 7. Dobra. 6, a i 7. 6, 5, 4, dobra, fioletowa buteleczka minięta. Trzecie okrążenie. Tankowanie, turbodopalacz. Trzeci. Jak zwykle zahaczyłem. Gdzie? Dobra, trzeci. Okej.
Finał lap, widzowie. Drugi. A tutaj w Captown będę pierwszy, tak mi się zdaje. Jeszcze jak tego dopadnę, a nie, to nie on. Dobra, tutaj jesteś, gagatku. Ale już jesteś za mną z tyłu, bo ja jestem pierwszy w Captown. Fioletowa buteleczka minięta i na ostatnią sekundę wyprzedziłem. Minuta 59, 45 setne. Zeus. Nie ma Zeusa. Okej, no raczej raz trzecie miejsce, raz pierwsze. Okej. Dobra. Map. No. Dzisiaj też, widzowie, pasowałbym, żebym w pokoju jeszcze posprzątał. O, tu już mam... O, nowy samochód? Okej. Dobra. Tutaj już mam 3 puchary, widzowie. Fajnie. A nie będzie Die Uniegeboł. Żeby tutaj też troszkę polepszyć, więc damy sobie taką prostą mapę. 3 okrążenia, bo na 5 to nie mam siły już. Więc 3 okrążenia. Ten samochód. No, może jutro będzie Minecraft, bo jutro, widzowie, już jest weekend, to będę w domu. Więc mam nadzieję, że jutro się już uda. No. Dobra. Jestem 19. <clears throat> No, co jest? 18. 17, 16, 15, 14, 13, 12. Tankowanie fioletowa buteleczka minięta, 11, 10, 10, dobra. Fioletowe buteleczki coś dzisiaj omijam. 9. No, takie tory to ja lubię, takie proste, cała, no. 44, 53 sekund. Dobra, drugie okrążenie, 8, 7, 6, 5. Dobra, fioletową buteleczkę. Dobra, mam fioletową buteleczkę razy 4. A, i to chyba dopalacz jest. Czwarty jestem. Dobra, bye. Trzeci. Więc już się na podium łapię, bo jest finał lap. I turbo dopalacz. 274 na razie największa prędkość. Okej, no.
Pierwsze miejsce, widzowie. No, czyli dwa razy pierwsze miejsce będzie. No, to mi się podoba. Jakby się Minecraft włączał, to byś w ogóle kamery nie można zmieniać. Ale jestem pierwsze miejsce. Minuta 54 i 23 setne, widzowie. Zeus był ósmy, 2 minuty 5 i 72 setne jego. Dobra. Okej. Pieniędzy mam 3430. Map. Okej, więc tu byłem, tu byłem i tu byłem. I tu mnie nie było. No ale ja byłem w South Africa numer 4, więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz i widzimy się jutro już normalnie, myślę gdzieś po południu, więc hej!